No i dojechaliśmy. 707 mil na dzisiaj. To są moje mile na tydzień, 2300. Ja się staram nie robić więcej jak 300. Tak mi wychodzi około 3200, 300, 3000 czasem. Tak żeby średnio było około trójki, to mi w zupełności wystarcza. I teraz tak, zmierzmy temperaturkę w międzyczasie, póki robię papiren, co nie? Fu, ale chłodno. To jest mrożony towar. Niech się chwilę schłodzi temperatura. W międzyczasie zrobię papiery i to jest znowu moja miejscówka. Poznajecie ją chyba, nie? Byłem tutaj przez trzeci raz chyba w ostatnich 2 tygodniach. I to mi wypada spanie. Reefer trzyma tempa. Jest ok. Dzień dobry, dzień dobry. Chodźcie, idziemy zrobić inspekcję. Pokażę wam coś pięknego. Czyż to nie jest piękne? Wspaniała okolica, wspaniały dzień. Uhu! Pora wstawać. Tak wygląda moja miejscóweczka. Parking na Coca-Cola Drive. Jakby ktoś to oglądał z mojej firmy, to tu jest dobry parking, panowie. Cisza, spokój. Temperatura w porządku. Można tutaj bezpiecznie i w komforcie spać i to jest dobra baza wypadowa do ataku na Baltimore. Kółka mógłbym się sobie przesunąć na wszelki wypadek. Jakby tam miało być ciasno na tej firmie, gdzie jadę, ale później może. Przyczepa jest ok, światło są ok. Wejdźmy teraz tu.
Opona jest. Tutaj nic nie wisi. Wszystko wydaje się w porządeczku. W porządeczku. O, zobacz. Samolot startuje. Ja tak myślę, że tak. Ja tak myślę, że trzeba jechać, bo mój plan jest taki, jest 10 po siódmej. Okej, to trzeba włożyć z powrotem, o, kamerę naładować. Mój plan był taki, żeby wyskoczyć wcześniej do klienta. Jest 10 po siódmej, ja mam appointment na 8 i do przejechania pewnie z 15 minut mam, choć jest to parę mil dosłownie, bardzo blisko, to jednak muszę się cofnąć do highwayu. Także tak to wszystko wygląda. Ładujemy kamerę i jedziemy na webinara.
Operacja zakończona pomyślnie, tam facet wchodzi i dydziek go składa, co? I lubię takie miejsca, to jest... Lubię takie miejsca, ale nie lubię do nich <laughs> przyjeżdżać. Lubię takie miejsca, ale tylko obserwować co najwyżej. Takie duże centra dystrybucyjne, bo tu jest z reguły hałas, harmider i chaos. Dużo się dzieje i łatwo o jakieś problemy. Zwłaszcza jeżeli się przyjeżdża w nocy, człowiek po całym dniu jazdy gdzieś tam ma jakiś appointment na środku nocy, dużo świateł miga naokoło, duży ruch, a ty masz wycofać do jakiejś ciemnej dziury. To różnie z tym bywa. A poza tym takie miejsca są przeważnie wolne, jeżeli chodzi o rozładunek. Najszybsze są małe firmy. Z jednym, dwoma, trzema dokami, gdzie tylko wpadasz, wszystkie papiery jakby z ręki do ręki i wszystko się załatwia tak szybciej, bardziej osobiście. Natomiast w tych centrach to jest bardziej anonimowo i większa maszyna biurokracyjna. I processing, przetwarzanie twoich papierów, to wszystko zajmuje więcej czasu, jest więcej procedur i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na security była taka babka, dwie takie, po prostu ta była taka murzynka Afrykanka, taka prosta z Afryki. Czasami tacy ludzie się zdarzają, ewidentnie. I oni się różnią od afrykańskich Amerykanów, którzy tutaj mieszkają, się tutaj urodzili, prawda? Oni się różnią akcentem na pewno, ale też różnią się trochę tak strukturą ciała, ja zauważam. To są przeważnie kobiety takie robust, to jest słówko, które chcę użyć, ale nie wiem, jak jest po polsku. Takie rozległe, ale nie rozległe, takie mocne. To jest mocna budowa ciała, mocna budowa szkieletu. Z przeważnie wspaniałymi włosami, dreadlockami i z taką po prostu siłą witalną jakoś. Nie wiem, jak to określić.
Od razu widać, że to jest Afrykanka z Afryki. I są przeważnie wspaniałe zęby i bardzo uśmiechnięci ludzie. No i tacy konkretni, bardzo konkretni. Mniej przyjemni, mniej łagodni jak Amerykanie. Oni są bardziej konkretni, tacy bezpośredni, bym powiedział. <clears throat> A tymczasem siedzę w doku. Czas się trochę poedukować, czas na webinara. Odpalamy tableta. Rozładowali mnie. 4 godziny 30 minut. Czyż to nie jest rekord świata? Teraz tak. Ja mam jeszcze problem. Gdzie są moje papiery? To jest pytanie, co ja mam zrobić? Nie mam papierów, czy oni mi dadzą je na security, na wyjeździe? Myślałem, że je mają włożyć z powrotem do przyczepy. Nie wiem.
Na radiu. Dobra, wypadź stąd. Zobaczymy, co dalej.
Have you.
Dobrze, no to się wyjaśniło, dostałem telefon z biura.
In 1/4 mile, turn left.
Wyjeżdżamy. Papierów nie ma. Ale broker się już o to zatroszczy i nam wyśle to, co potrzeba. Bill jest czysty, to mnie po prostu interesuje, nie? Moja robota jest czysta, ja mam odpowiedzialność zdjętą. Dostawiłem, dostarczyłem, wzięli wszystko w 4 godziny i pół. Nie ma żadnego rejection, nie ma żadnego damage'u. O to chodzi. Teraz jak ja mam stąd wyjechać? Chyba tu nie ma znaków. Exit, coś tu pisało na asfalcie. No chyba tędy. Spójrz na mapę. Będziesz wiedział na 100%.
In 500 feet, turn left toward Dorsey Run Road.
Tak, o jest. Tu jest chyba jakaś brama. Czy tu jest jakiś security, czy to jest automatyczny?
Turn left toward Dorsey Run Road, then turn right onto Dorsey Run Road.
Nie, to jest zamknięte. Tędy się nie wyjeżdża? Tędy się chyba nie wyjeżdża, muszę się cofnąć chyba do tej bramy wjazdowej. To pewnie będą mi kazali jeszcze otworzyć przyczepę.
Head southeast toward Dorsey Run Road.
O jak.
In 800 feet, turn right onto Dorsey Run Road.
Ty jeszcze kolejka. Coś nie idzie, ale pełny luzik. To jest moja ostatnia trasa w GoTo. Czym ja się mam przejmować? Gdzie ja się mam śpieszyć? Na chillaucie.
Oj, oni mnie tu tak polubiły, że mnie nie chcą wypuścić. Żartuję. Yeah.
You said door 48?
Yep.
You said you should have your paperwork. You don't have anything?
No, nothing.
You can walk right in the back of the trailer?
Let me look again.
Okay.
Ach, nie ma papierów, nie chcą mnie wypuścić. Przyszedłem sprawdzić przyczepę jeszcze raz. Co to za bzdury mi wysłali. Także nie wiem, zobaczymy, jak to się rozwiąże. Yeah?
You have to go back to your door, you're not done.
You want me to back in?
Yeah. You don't have to back it, just pull to the side so you bring your paperwork out, okay?
Okay. No to pięknie, nie wypuszczą mnie, cofnęli mnie.
Keep right, then keep right. Keep right. Turn right.
Także wielokrotnie widziałem tą biurową dzielnicę wcześniej z głównego highwayu.
In 1/4 mile, turn left.
Teraz wiem, jak ona wygląda w środku.
I to jest dobra wiadomość, a zła wiadomość jest, czy tędy przyjadę, bo tak. Zła wiadomość jest taka, że nie rozładują mnie, odrzucili. Tu mam jechać prosto czy w lewo? To szlak prosto. Nie wiem, mapa jest porąbana. Wyjadę prosto. Trzy pasy na lewo. Shit. Dobra, tędy przyjadę.
Turn left.
No i taka lipa właśnie. Słuchawki mi mówią do mózgu. Odrzucili mi, nie biorą, nie wezmą tego ładunku. Nieporozumienie. Niepotrzebnie tutaj przyjechałem. Ja mam już rozładunek. Nie wiem, czy się zdążę w ogóle załadować. 7 godzin mam na shifcie, to się zdążę załadować. Stąd mam godzinę do klienta. Rozładunek chwilę potrwa. Potem z powrotem. Stamtąd będzie 3,5 godziny do customera. Powiedzmy 5 godzin. To przyjadę tam na wieczór. Załaduję się wieczorem. I przywiozę ten ładunek na yarda i to będzie that's it. Się nie będę więcej szarpał. Najważniejsze dla mnie jest to, żeby to wszystko bezstresowo skończyć. Tymczasem fajna dzielnica biurowa. Jesteśmy już w okolicach DC, to jest ścisłe DC. To jest mnóstwo właśnie tego typu biznesów, bardzo dużo biznesów opartych, firm opartych na serwisach, prawda, na usługach. Dobra, gdzie mam teraz jechać?
In 600 feet, use the right lane to turn left onto Chain Bridge Road.
Left. Tu na górze chyba kolejka.
In 1/2 mile, take ramp right.
DC ma bardzo dobrą sieć w porównaniu do innych amerykańskich miast.
Use the right lane to turn left onto Chain Bridge Road.
On ma dobrą sieć telekomunikacji miejskiej. Przeważnie te miasta pod tym względem są niedorozwinięte.
In a quarter mile, use the right lane to take the I-495 North ramp to Rockville Baltimore.
Wszystko jest oparte na transporcie samochodowym, osobistym. Każdy po prostu ma samochód.
In 1/4 mile, take ramp right.
Chicago jest też wyjątkiem, ale ta kolejka jest stosunkowo mało wydajna. Ona jest ciągle zapchana, zapakowana. Telefon. Teraz utknąłem w korku. Znowu zmiana. Cyrk dzisiaj się tutaj dzieją.
Ja tu mam niby siedzieć i czekać gdzieś, żeby mi broker znalazł agenta bliżej. Ja jadę dalej. Niech sobie broker tego agenta wsadzi, bo nie mam na to czasu. Ja już tutaj czekałem 20 minut. Nie mam czasu, żeby... Nie mam po pierwsze gdzie tu się zatrzymywać na obwodnicy DC. Po drugie, mnie goni czas. Ja muszę się tego gówna z przyczepy pozbyć i jechać na załadunek. Zaraz mi się spali książka. Przecież ja siedziałem na rozładunku dzisiaj 5,5 godziny. Jadę do mojego agenta i that's it. No i tak jest, jakby przybliża mnie do rozładunku, więc to pasuje. Także logistycznie dzisiaj ten dzień jest porażką, albowiem robię drugi rozładunek od 7 rano lokalnego czasu, a jest 2:30. Także nie wiem, ja sobie cały czas tylko przypominam o tym, że mnie już ten cały burdel nie dotyczy. To jest moja ostatnia trasa, nie ma zupełnie znaczenia, czy ja zrobię tą trasę wydajnie, czy niewydajnie. Nie zależy mi na pieniądzach, zależy mi tylko na tym, żeby się nie wkurzać, żeby to wszystko bezstresowo się skończyło. Zależy mi na tym, żeby... Ja nawet nie muszę wrócić w piątek do domu. Przecież równie dobrze mogę wrócić w sobotę do domu. Nic się wielkiego nie stanie. Chcę być po prostu w niedzielę w domu, muszę być na 100% i tyle. Więc nawet jakby się zdarzyła największa tragedia z tragedii, no to też się nic wielkiego nie dzieje. I tak to właśnie wygląda. Od początku mi śmierdział ten ładunek numer 2, bo to mi nie pasowało. Jednak z biegiem czasu się człowiek uczy różnych rzeczy, to doświadczenie jakby robię swoje i można rozpoznać. Jak się rozpoznaje się, jest się w stanie ocenić prawdopodobieństwo, czy to będzie spieprzona robota, czy to będzie dobra robota. Jak się widzi miejsce rozładunku, prawda? I tak to właśnie jest.
Żuję wołowinę. Jestem już w doku. Od razu wzięli bez pytania, rozładowują. To lubię. No i co? Akcja kawa. Piję ostatnio kawę. Znaczy piłem kawę zawsze, ale w małych ilościach i była to z reguły kawa zimna, nie? Robiona podczas jazdy. Kawa rozpuszczana, rozpuszcza się w zimnej wodzie. No jest okej. A teraz stałem się takim burżujem, że gotuję wodę i robię kawę z gotowanej wody i smakuje lepiej. Muszę to przyznać. Meksiorki. Meksiorki to jest zajebista nacja, muszę wam powiedzieć, bo oni są na samym dnie, jeżeli chodzi o rasy w tym kraju, jeżeli chodzi o status. Są najbiedniejsi, wykonują najcięższe prace przeważnie. Są najbardziej pracowici chyba. Najbardziej tradycyjni. Religijni. I bardzo robotni, bardzo praktyczni. Często jak mam z nimi do czynienia, to robota aż furczy. W przeciwieństwie do innych nacji, których tutaj wspominał nie będę. No i wyjazd. Tak chwalone przeze mnie meksiorki. Szybko się uwinęli, to fakt. Ale znaleźli damage. A więc rozładunek numer 2 i damage numer 2. To się nazywa 100% skuteczność.
Dawno nie miałem takiej trasy. Ale myślę, że to jest idealna trasa na pożegnanie, bo to mi przypomina po prostu o tym, czym jest LTL. I wy wszyscy też to zobaczycie, jak się tym zajmiecie.